JOW, czyli jednomandatowe okręgi wyborcze, jest to system wyłaniania kandydatów w wyborach większościowych. Jeśli chodzi o jednomandatowe okręgi wyborcze, w odniesieniu do samorządów można mówić wprost o dwóch takich korzyściach bezpośrednich, które tutaj obserwujemy jako samorządowcy. Pierwszą sprawą o znaczeniu zasadniczym to jest silniejsze umocowanie wójta, burmistrza, prezydenta, ponieważ nie czuje wprost takiej zależności od Rady, może być w swoich decyzjach bardziej arbitralny, podejmować decyzje bardziej gospodarcze. Druga sprawa, że wynika taki pożytek i dla społeczności, która bardziej obserwuje poczynania kandydatów i dokonuje finalnej oceny poprzez dokonanie powtórnego wyboru lub nie. A generalnie chodzi tutaj o zasadę, ażeby społeczeństwo mogło naprawdę poznać i dokonywać jakościowych wyborów. I w rzeczy samej doświadczenie uczy, że są to jakościowe wybory, ponieważ nad sprawdzonym kandydatem już się długo nie deliberuje, tylko mówi, że ten kandydat mimo wszystko zapewnia rozwój naszej społeczności i jest odpowiedzialnym, właściwym na swoim miejscu. Klasa polityczna, działając w oderwaniu od systemu wyborczowego większościowego, w pewien sposób czuje się naprawdę oderwana od bieżących spraw i wydarzeń, od głównego nurtu i toku życia, którym żyje społeczeństwo. Jest w rzeczy samej wyabstrahowana. Obywatela i przeciętnego Kowalskiego potrzebuje tylko na dany czas wyborów, a później w zasadzie taki wyborca już polityka nie obchodzi. Na bazie tego jawi się w ogóle pytanie, co dalej będzie z demokracją. Bo w zasadzie strukturom demokratycznym, politycznym zależy na pewnej wierzytelności. Wierzytelność uzyskuje się poprzez udział wyborców procentowy w danych wyborach. Jak wiemy, udział ten radykalnie spada. W mojej ocenie będzie to tak, że społeczeństwo dojrzałe politycznie przestanie się, można powiedzieć, nawet zupełnie interesować polityką, uważając, że jest to bagno i utopia. Natomiast demokracją, z tego co widać i z tych ogólnych tendencji, będzie zależało na usilnym udemokratycznianiu struktur, który będzie się dokonywał, uważam, nie w sposób jakościowy, ale ilościowy. A mianowicie te Wszystkie enklawy, które demokracja sama określa jako enklawy wykluczenia społecznego, w przyszłości bardzo dobrze posłużą jako społeczeństwo informatyczne dla uwierzytelniania demokracji jako pewnego dyktatu politycznego. W ten sposób dojdziemy do tego, że demokracja straci w dużej mierze na swojej jakości, a może całkowicie stanie się takim poletkiem uprawowym, bezwartościowym na rzecz ilościowego, czyli jak to często potocznie się nieładnie nazywa, mięsa armatniego wyborca będzie służył w takiej demokracji. Jednomandatowe okręgi wyborcze w różnym stopniu, jako pewne mieszanki, występują w różnych systemach w demokracji europejskiej. Natomiast należałoby sobie dać dzisiaj odpowiedź, który system byłby jako bardziej sprawdzony i lepszy. Ja osobiście opowiadałbym się za pełnymi jednomandatowymi okręgami wyborczymi na terenie całej Polski, a to z uwagi na to, że nie można w oczywisty sposób porównywać demokracji na przykład Niemiec, Francji, czy powiedzmy jeszcze innych demokracji z systemem demokratycznym Polski. Są to inne uwarunkowania i geopolityczne, i historyczne, i to wymaga takiego, bym powiedział, indywidualnego podejścia. Jest oczywiście wiele takich głosów, które pojawiają się wśród rzekomo wytrawnych polityków, które mówią, że system jednomandatowych okręgów wyborczych może wprowadzić coś w rodzaju pewnej takiej demagogizacji życia politycznego, że przecież polityk mówi, ja jestem profesjonalistą, ja jestem tyle lat, któż się lepiej zna na tym niż ja, na wyznawanej polityce. No ale to jest nic gorszego i nie ma większego obłędu. Potrzeba, jak wszędzie do każdego organizmu, zdrowej krwi. Dlatego w sposób świadomy i odpowiedzialny, jako w zasadzie najwyższy taki czas, bym powiedział, nadchodzi na to, ażeby te jednomandatowe okręgi wyborcze wprowadzać i urzeczywistniać w życie, bo tylko w ten sposób będzie to gwarancja prawdziwej demokratyzacji struktur państwa. Wrócę jeszcze do polityków. Jednomandatowe okręgi wyborcze powodują to, że polityk traci w zasadzie swą misję, bo dzisiaj jak mówić, że polityk uczestniczy w demokracji, czy jest reprezentantem społeczeństwa, skoro, weźmy nawet przykład konstytucji czy budżetu Unii Europejskiej, która liczy z grubsza 2000 stron. Czy na przykład taki parlamentarzysta, on zdaje sobie sprawę, co głosuje i jakie nieraz piekło przygotowuje dla swoich wyborców? Zapewne nie. I tutaj jawi się temat pewnej silnej pozycji państwa. Czy przy jednomandatowych okręgach wyborczych ta pozycja będzie silniejsza czy słabsza? Na pewno, jak wskazuje doświadczenie krajów europejskich, te, które odważnie od początku działają w ramach jednomandatowych okręgów wyborczych, czy ewentualnie są to połowiczne rozwiązania tego systemu, na pewno wskazuje, że te demokracje, te państwa są silniejsze i bardziej świadome demokratycznie, świadome swoich praw i obowiązków. Jednomandatowe okręgi wyborcze to pytanie na dzisiaj bardzo aktualne, wręcz bym powiedział brzemienne w skutkach. Otóż nie możemy zadawalać się względnym spokojem, mówiąc, że jest to zdobycz demokracji, że względnie spokojne 60 lat jest tego dowodem, ale musimy wiedzieć, że w końcu następuje przerost, istnieją pewne oczekiwania i nie wiadomo naprawdę, jakim kataklizmem, jako klęsko to się może skończyć. Ja nie chciałbym tu jakichś złowróżbnych słów wypowiadać, ale to jest system, który w końcu, jak każdy system, podlega pewnej erupcji i degradacji i należałoby się zastanowić. Tutaj należałoby również postawić zasadnicze pytanie, już tak mówiąc w podsumowaniu, do polityków, należałoby postawić te zasadnicze pytanie, jaka im towarzyszy wola. Czy jest to kwestia tylko mniejszej lub większej braku na przykład świadomości, co by mogło być lepsze dla narodu, dla wzmocnienia jego pozycji, dla Polski, czy po prostu jest to świadome już uwikłanie i brnięcie w ogólnym takim dyktacie demokracji przy pełnej świadomości konsekwencji i skutków, a to by było o wiele groźniejsze. I dlatego z tego miejsca kieruję zdecydowany apel. Szanowni politycy, bądźcie z narodem.